Budzi księcy, obudzi Twoją duszę codziennie. Z Ewangelii, według świętego Jana, gdy Jezus ukazał się swoim uczniom i spożył z nimi śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, panie. Ty wiesz, że cię kocham. Rzekł do niego, paś, baranki moje. I znowu, po raz drugi powiedział do niego, Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu, tak, panie, ty wiesz, że cię kocham. Rzekł do niego, paś, owce moje. Powiedział mu po raz trzeci, Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział, czy kochasz mnie, i rzekł do niego: Panie, ty wszystko wiesz, ty wiesz, że cię kocham. Rzekł do niego Jezus, paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do Niego, pójdź za mną. E molto importante capire cosa Gesù vuole dirci. Bardzo ważne jest, to byśmy zrozumieli, co Jezus chce nam powiedzieć. Więc specjalnie tak powiedziałem na początku po włosku, ale musimy zrozumieć to, do czego Jezus nas zaprasza, żeby to zaproszenie przyjąć i je realizować. Jeśli dzisiaj w Ewangelii słyszymy trzy razy zaproszenie Jezusa do Piotra: Piotrze, czy Ty mnie kochasz? Tak. Czy Ty mnie kochasz? Tak. Czy Ty mnie kochasz? Dwie, że Cię kocham. To w języku greckim te trzy słowa to są inne znaczenia słów: Kocham Cię. Czyli w języku polskim mamy jedno słowo określające miłość. Niektórzy z nas mówią: Kocham Pana Boga, niektórzy z nas powiedzą: Kocham żonę, niektórzy z nas powiedzą: Kocham dzieci, niektórzy z nas powiedzą: Kocham wnuki, ale niektórzy z nas powiedzą: Kocham jeść, kocham pizzę, kocham jezdę na rowerze, kocham jazdę na rolkach. Wszystko określa jeden wyraz. W języku greckim słowo miłość ma przynajmniej 10 znaczeń. I mamy za zadanie rozwijać się duchowo, to też. Zrozumieć Pismo Święte, bo Jezus do Piotra mówi trzy różne zdania. Pierwszy to jest filia. Czy ty mnie, Piotrze, kochasz miłością przyjacielską? Jak przyjaciel, przyjaciela. Piotr mówi, tak, to cię kocham. Jezus mówi głębiej. Czy ty mnie kochasz eros? Czyli miłością, która jest ponad, y, ponad zmysłowość, ponad egoizm. Piotr mówi, no tak, to cię kocham. Jezus idzie w głębie. Po raz trzeci go pyta, ale bardzo głęboko: czy mnie kochasz miłością agapę? Miłość AKP to jest miłość do oddania życia. Miłość, którą dał Bóg przez Chrystusa Chrystus sam z siebie oddał za nas życie. I Piotr się zasmucił. Bo mówi, wiesz, że nie jestem w stanie tak oddać, ale z miłości idę za tobą. I wtedy Jezus, widząc Piotra, widząc jego szczerość, widząc, że tak, my jesteśmy ludźmi nie jesteśmy Panem Jezusem i Marią czyli mamy słabości, mamy grzechy, ale pomimo tego, jacy jesteśmy, chcemy podążać za tą poprzeczką, którą daje nam Jezus, czyli doświadczać tej miłości, która ma jakość, a nie jest jakaś. I wtedy Jezus, wiedząc Piotra, widząc Piotra, mówi: No to pójdź ze mną. Bo idąc za mną, będziesz miał taką jakość miłości, która nie jest jakaś, a jest moja. I wtedy Piotr idzie za nim i rzeczywiście jest w stanie oddać życie. Do czego jesteśmy zaproszeni? Po pierwsze, do rozwoju duchowego. Zachęcam, żeby czytać książki, czasopisma, e-booki, pismo święte, tłumaczenia, komentarze, żebyśmy zaczynali rozumieć, do czego Chrystus nas zaprasza. Jeśli zrozumiemy, do czego nas zaprasza, to nawet jak jesteśmy słabi, a jesteśmy, bo jesteśmy tylko ludźmi. Jesteśmy grześni, jesteśmy słabi, upadamy. W mimo tego Chrystus nas podnosi, bo po to przyszedł. Wziąć nasze słabości na siebie, żebyśmy dawali miłość, a tak naprawdę jakość miłości, która nie jest jakaś, a ma jakość w Chrystusie. Przykład. Prawdziwy jest y, tata i tata ma syna, i syn y, słyszy, że gotuje się woda w czajniku, jeszcze takim starym, na fajerkach, gdzie ten czajnik tak buczy. I tata mówi do syna: syn, ma tam 5 czy 6 lat, mówi: Ja wstanę i wyłączę. I pan Mirek, bo to Mirek mówi, obraca się i widzi kątem oka, jak syn biegnie i chce wyłączyć, ale nie da rady, więc chce zdjąć wodę go gorącą, gotującą y, z, te z tej fajerki. I pan Mirek mówi: W myślach patrzę, jak ta woda gorąca oblewa się na mojego syna. I mówi: Widzę, jak to później, w myślach oczywiście, jak ta woda leje się, jak później on ma oparzoną twarz, jak po 20 latach. Pyta się, Tato, dlaczego nie zdążyłeś? Dlaczego nie zdążyłeś, dobiec, żeby być pierwszy ode mnie? I pan Mirek mówi: Wstaję, biegnę i wyrwało mi się. No, wulgaryzm mi się wyrwał do syna, tak. Ale dobieg pierwszy odłożył wodę, wyłączył grzejnik i sobie myśli Panie Jezu, dziękuję. Tak, jesteśmy słabi i tak czasem się coś nam wyrwie. Natomiast jeśli serce jest u Chrystusa, serce jest dla niego oddane, to czasem nawet nasze słabości w kontekście decyzyjności podążania za Chrystusem są dużo ważniejsze. Więc czy upadamy tak, czy jesteśmy słabi tak, czy mamy wzór w Jezusie Chrystusie, który nam pozwala jakość miłości doświadczać, żebyśmy przekraczali siebie tak, do tego nas zachęca. Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie i dobrego dnia, i dobrych pięknych decyzji zakorzenionych w Chrystusie.